I witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony PiRadiusz. Kontynuujemy naszą wyprawę z Artemem. Tym razem trafiamy pod nos faszystów. Chyba nie muszę mówić, co tu się będzie działo. Myślę, że to jest dosyć łatwe do przewidzenia. No ale nic to, zobaczmy, jak się sprawy potoczą. Ja spodziewam się krwi, pocisków i wielu, wielu śmierci, w tym moich. Czy śmierci, czy tak można powiedzieć? No w każdym razie wiecie, o co chodzi. Ruszajmy zatem z koksem. No dobra, mamy nasz wagon pierwszej klasy. Okej, nie wiem, co się dzieje. Au, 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 au. Okej. Dobra, nie wiem, jak to się stało, że wypadliśmy z tej drezyny, ale... Wstawaj, Artem, wstawaj, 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 bo to się nie zapowiada za ciekawie. Szybko, szybko, w kucki. W kucki i łóżki na makuszki. Dobra, co tu się dzieje? Zobaczcie, mamy nasz wspaniały celownik kolimatorowy z noktowizją. To jest dosyć fajne i wiecie co, właśnie przydałby się tłumik. Przydałby się tłumik, a tego nie mamy. Ale wiecie co, nie ma się co martwić, może będziemy używać noży do rzucania. Czy ktoś do nas strzelał już? W ogóle tam pełno strzałów słychać. Dobra. Nie mam pojęcia, co my tutaj mamy zrobić. Albo się przekraść, albo... Wiecie co, z nimi to raczej nie mam szans w strzelance. Więc pewnie będziemy musieli się przekraść. Jak my to możemy zrobić, co? Tutaj? O kurczę, to są żołnierze. O we murder. Dobra, czekajcie, czekajcie. Dobra, wiecie co? <laughs> Nie mam pojęcia, co tutaj trzeba zrobić i jak trzeba tutaj iść. Czekajcie, tu są jakieś rury, ale to raczej nie. Schody, dobra, są schody. <laughs> Wiecie, co to oznacza? Ja nigdy nie byłem dobry w skradaniu, więc... Okej. O kurczę.
Mamusiu, ja nie chcę. Dobra. Mamy zapis, mamy zapis i na razie żyjemy, więc... O! Okej, nie udało się, nie. A, cholera. Dobra. I tak się skończyła nasza wizyta na stacji faszystów. Dobra, kontynuujmy zatem. Dobra, wiemy, że po... O, wpytę. Cholera. Dobra, tego się nie spodziewałem. Dobra. Okej. Czyli musimy po prostu uciekać. Uciekać, uciekać i jeszcze raz uciekać. Idź, Artem, idź, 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 idź. Cholera. Czy my mamy nasz nóż? Mamy noże, dobra. Ja pierdzielę. Wiecie co? Chyba... To chyba nie był najlepszy pomysł, żeby w ogóle tutaj przyjeżdżać. Cześć. <laughs> Ja pierdzielę. <laughs> I co najlepsze jest to, że nas nie zobaczyli. Jeszcze. Ja pierniczę. Ja pierdzielę. A wiecie, że to jest chore? Jest po prostu chore w tym momencie, bo my nie mamy z nimi najmniejszych szans. Oni są opancerzeni. Oni mają pewnie super bronię. Okej. Okej. Ach, cholera. Pływaj, Artem. Dobra. Czy ja coś mówiłem, że będziecie świadkami wielu śmierci? Wiele razy będziemy umierać. Dobra. Ja myślę, że powinniśmy pójść... Cholera wie, którędy. Może tędy? Nie. No to chyba nie było najlepsze wyjście. Nie, czekajcie, może tutaj... Nie. Cześć. A, jak bardzo teraz żałuję, że tłumika nie mamy. Oszczędziłoby to nam naprawdę wielu nerwów. Nie, wiecie co, chyba źle poszedłem. Jezu, co tu się dzieje? Naprawdę. Kurczę. Dobra, i tak nie mamy z nimi szans w tym momencie. Jesteśmy...
Dobra, nie będę go ściągał, bo i tak ściągniemy na siebie uwagę, więc to nie ma sensu. Co jeszcze, co jeszcze? Wiecie co? Hello! Wygląda jak stalker, jak taki typowy stalker. Dobra, chyba czegoś się spodziewał tutaj. Oni chyba szukają już nas. Wiecie, co jest najgorsze? Tu jest ciemno jak w... No właśnie. Jak w życi Eskimosa. Nie, tam też się nie dostaniemy. Ale możemy tutaj przejść. Już ty cholero. Dobra, poszedł? Myślicie, że poszedł? Ja pierniczę. Dobra, tylko na spokojnie, tylko na spokojnie. To nie będzie na pewno... To nie będzie na pewno szybki odcinek. Tu nie będzie dużo akcji. Już powinienem iść. Mogę iść? Mogę iść. Może w ten sposób spróbujemy, co? Czekaj. Tam był gość, tam był gość. Cholera. Tam jest następny. Ja pierdzielę. Paprotkę. Przyjdzie tu? Nie. Dobra, i tak musimy iść tam. On patrzy w tamtą stronę. Szybko, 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 szybko. Cholera. I założę się, że tutaj zaraz... Co to było? Dobra, nie wiem, co to było. Nie wiem, dlaczego ekran się zrobił nagle czarno-biały, ale znikajmy stąd zanim. Kto? Cholero ty jedna. Idź. Idź sobie. Ja pierdzielę. Jak myślicie, zabić go? Ożwyw. Paprotki. Nie wiem, czy próbować, wiecie, nie, jestem trochę zbyt zdezorientowany, żeby... Nie, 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 to chyba nie jest dobry pomysł. Tylko niech nikt za mną... Jezu, oni i tak idą. Oh yeah! Trochę akcji. Co to jest? Co tu się robi? Dobra, wyłączyliśmy jakiś parownik. Dobra, kałasz. Kałasza mamy, więc go nie potrzebujemy. Z ciałem nic nie zrobimy. O, Ja bym się chciał schować tu. Nope. Ta gra jest naprawdę złośliwa, perfidna i zła. Może trzeba było iść, może po prostu trzeba było iść i... Cholera. O kurczę. Zaraz ciało zauważy. Zaraz zauważy ciało. Cześć. Nic nie widzisz, tu nic nie ma. Jestem niczym Jedi. No, chyba niestety nie udało się. Ja pierdzielę. Okej, dobra, to by było na tyle z naszej akcji. Jak zwykle nam się nie udało, ale... O Jezu, o Jezu, z której strony oni walą? Dobra. Pozostańmy może przy skradaniu, co? Dobra, gdzie my jesteśmy? Tutaj, okej. Dobranoc. Dobra, robimy to tak. Szybko, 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 szybko. Co? Czyżby już nas zauważyli? Nie, atak. Czerwoni atakują. Dobra. What? Jakim? Jasna cholera. Jakim prawem oni nas zauważyli w ogóle? Ach, ty. Dobra. Dobra, nie dość, że atak czerwonych, to jeszcze... Ach, kurde. Dobra. Śmierć po raz... Wiecie co, już nawet nie liczę. Skończyła mi się kawa i skorzystam sobie może z tej przerwy. Dobra, nabieramy sił. Pierś do przodu i idziemy. Dobra, czyli teraz tak. Jesteśmy w samym środku konfliktu z... Czy tam można? Chyba nas namierzają, co? Tak jest, jesteśmy w samym środku konfliktu. <gasps> Światła. Przyszli czerwoni, zgaduję. Albo w jakiś sposób włączyliśmy im alert. Wiecie co? Nie będzie dobrze. Nie będzie dobrze. Zgaduję, że tam nie mamy co skakać, bo się zabijemy. A...
Okej. <laughs> Tak. Dobra, gość idzie w naszą stronę. My musimy uciec jednak tam w jakiś sposób. Dobra, to znaczy, że nas namierzyli w takim razie. Tak mi się wydaje. Że... Okej, światło. Nie podoba mi się to. Bardzo... Ach, cholery wyjedne. Dobra, tu już się nóż nie przyda, tu już będzie potrzebny granat. Ale i tak zaraz zginiemy, zapewne. No właśnie. Coś czuję, że będę przechodził to jeszcze raz od początku, od samego, samego początku. A czy tutaj da się przejść? Nie da się. Dobra, oni nas w jakiś sposób Jak oni nas zauważają w ogóle? To jest trochę dziwne, naprawdę. Może to on nas zauważył, bo widzę, że na razie nic się nie dzieje takiego.
Попытался обойти их со стороны.
To chyba jego sprawka była, wiecie?
Если мы пойдем по тем трубам, может быть, сможем пробраться.
I obserwatorzy z góry, z tego co widzę, jeszcze są dosyć uważni, skubańcy. Dobra. Teraz mam nadzieję, że będziemy bezpieczni. Aha, chyba już nas namierzają.
Мне чуть башку не оторвало. Кошмары до конца жизни будут сниться.
Zgadza się? Nie. Dobra.
То есть...
Artem, dasz radę. Mówię ci, że dasz radę.
Ну что было?
Jestem z tobą i będzie dobrze.
Фашистские ублюдки натравили на нас террористов-смертников.
Czy ich tam jest dwóch?
Неужели кто-то за них готов подраться?
Да нет, конечно. У бедняк были руки связаны за спиной. Они просто бежали на наш блокпост, а фашистские автоматчики стреляли им в спину.
Dobra.
На блокпосту обнаружили, что кто-то из наших сбежал.
И что случилось?
What the cholera?
Да они пытались что-то кричать, но фашистские ублюдки резали им языки.
To są ranni? Oby to byli ranni. Oby oni nie spali. Ale tak wyglądają trochę jak ranni.
Когда наши добегали
A my mamy iść tu.
увидели, что те все отрезали динамит.
Mam nadzieję, że niczego nie pominąłem.
Я упал. И наш
Ale też co to jest?
Ну,
Okej.
Dobra, nie wiem co wziąłem. Czekajcie, zaraz zobaczymy. Nie, dalej nie mam pojęcia co wziąłem. Prawdopodobnie to były granaty zapalające, ale nie będziemy ich jeszcze używać. Skoro na razie nam idzie jakoś. Słyszę wodę, słyszę też prąd i zgaduję, że tą wajchą wyłączymy to cudo. Ewentualnie włączymy coś jeszcze. Dobra. Nie da się zamknąć drzwi. Dobra, załadujmy w takim razie naszą latarkę. Też i tak jest prawie pełna. A co my tutaj mamy? Maska! Cudownie. Filtry i apteczka, ale apteczkę mamy, więc... Filtry dobra rzecz. Filtry zawsze dobrze posiadać. Wiecie co? Zrobimy to trochę inaczej. Wiem, że teraz nic nie będziecie widzieć, ale... O kurde. <gasps> What the... O kurczę. O Jezu. Dobra, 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 dobra. Zakładaj, Artem. Dobra. Jest okej, jest okej. Przez moment nie wiedziałem, co się dzieje, ale już wszystko wiem. Dobra, to chyba nie będzie najlepszym pomysłem spędzać zbyt dużo czasu. Mamy tutaj kratę. Aczkolwiek jeszcze chcę się zorientować, co i jak. Dobra. Uff. No, mam nadzieję, że najgorsze za nami już. Taką mam nadzieję. Jak tam filtr? Daje radę jeszcze. Jest okej. Wybaczcie, że powoli będę się poruszał. Co tu się... O kurczę. Czy to jest strzelba z... To nie jest strzelba. What the... Dobra, co my tutaj mamy? Co to jest? To jest pistolet. Czy to ma tłumik? Nie ma. Dobra, no trudno. Poświęcamy ten rewolwer. Wolę poświęcić rewolwer niż cokolwiek innego, co mamy. I co to jest? Wygląda kosmicznie, trochę jak noktowizor? Tak jest. No proszę, rozwijamy się.
Dobra, co my tutaj mamy? O, dostaliśmy się do sejfu. Do sejfu faszystów, ale co teraz? Co teraz mamy zrobić? Czy ktoś mi tutaj pomoże? Ktoś mi powie? Nie liczę tutaj raczej na pomoc osób z zewnątrz. Dobra, którędy teraz? Filtr nam się kończy. Czyżbyśmy musieli wrócić? Nie podoba mi się to, że musimy się wracać. No ale nic to. Skoro mus, to mus. To znaczy, że poszliśmy w sumie nie tędy, co trzeba. Dobra, zdejmiemy już tę maskę. Mam nadzieję, że będziemy mogli oddychać normalnie. Okej, jest super. Czy ta broń ma tłumik? Ma. Okej. Znów jest zapis, więc nie jest najgorzej. Będziemy mogli w razie czego zaczynać od tego miejsca. Wiecie co, ja nie wiem, co tam się zaraz stanie. Dobra. Ach, chodź tu. Dobra. Dobra, mamy latarkę. Zobaczmy na nasz kompas cudowny. Dobra, kierują nas tam. Dobra, wygląda na to, że w tamtą stronę mamy iść. Dobrze, skoro nas tak kierują, to tak będziemy się kierować. Tak, wiem, powtórzenie. Ale wiecie co, myślę, że zrobimy to... Cholera. W następnym odcinku. Ale jeszcze wcześniej. Jeszcze wcześniej chyba kogoś ubijemy. Co wy na to? Jasna cholera. Mam nadzieję, że on nie widzi lasera, bo... Poszedł. Spróbujemy? Dobra, tak na zakończenie. Tak jest, Artem. Dzielny chłopak. Oby tego ciała nie znaleźli. Ja się tutaj z wami pożegnam, bo naprawdę nie mam pojęcia, co będzie dalej. I trochę się tam boję iść w tym momencie. Ale tutaj już gra nie zapisuje. No trudno. No trudno, będziemy zaczynać od tego miejsca w takim razie. I cóż, trzymajcie się, moi drodzy. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!